Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds. I only want to be close to you. No one else here does what you do. Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show. You and me is a destiny. As we dance, we got chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet the fire, it's getting cold. I'm all for Christmas, it's a magical time. Full of kisses, let's go outside and tickle a snowman's nose and make angels in the snow. I feel nimbly, did you hear something? From the chimney, a little grin. We will be alright. This holiday.
Dzisiaj okienko numer 4 i mamy pierścionek z gwiazdką. I tak wygląda ten pierścionek. I takiego konika mamy.
Z czekolady.
Cześć kochani, witam Was serdecznie. 4 grudnia właśnie jadę na zakupy, kupić coś dzieciakom, coś, no jak to na Mikołaja, bo za niedługo w poniedziałek jest Mikołaja. Także więc uciekam i odezwę się do Was później. No i już jesteśmy na miejscu. Lubię te piosenki świąteczne. Fajnie, to idziemy. No i tak, idziemy jeszcze na targ po ziemniaki. Zakupy małe zrobione w Rossmannie, w Pepco. Ale powiem Wam, że tragedia. Ile dzisiaj ludzi, jako sobota. Tyle ludzi. Strasznie dużo. Także ja jeszcze tylko ziemniaczki kupię na targu. I uciekam do domu, do moich dzieciaków. Będziemy robić, najpierw obiadek zrobimy, a potem jakieś ciasto. Cześć kochani, z powrotem. Ja już właśnie wróciłam do domu. Byłam w Pepco i w Rossmannie, także zakupiłam sobie, bo mi się skończyły takie żele. Żele z Isany, bardzo je lubię, ładny zapach mają, fajnie się pienią. Takie. I jeden jest taki jogurtowy z Isany, taki z owocami jogurtowy, a drugi to jest miód i mleko. Tak one wyglądają. Taki i ten taki. No. Także to kupiłam w Rossmannie, plus jeszcze tam parę rzeczy to już Wam nie będę pokazywać, bo to na prezent. I w Pepco dostałam o takie liście albo piórka bym powiedziała, złote. A ja właśnie chciałam srebrne, niestety nie było srebrnych, ale mówię, wezmę chociaż złote, może do czegoś mi się to przyda gdzieś do jakiejś dekoracji. I tu są takie dwa piórka i to jest, znaczy nie dwa piórka, są trzy piórka z tego co widzę. Raz, dwa, trzy. I tu jest cena takich trzech, 4 złote. Może wyciągnę, to Wam pokażę, jak to wygląda. O, wyciągnę, ale ile brokatu się z tego sypie? No, to czyli są takie, o. Tak to wygląda. Takie złote. Tak.
No tu. Nie, trzy są. Dobrze powiedziałam. Trzy takie. Ale jeszcze muszę sobie upolować srebrne takie, bo srebrne bym bardziej wolała. Ale niestety tu w tym Pepco nie mieli. No, także może upoluję jeszcze gdzie indziej. Dobra, ja na razie uciekam, odezwę się do Was później, bo idę teraz zrobić obiad, a później zrobię ciasto. To Wam pokażę. No to do usłyszenia. Na razie, pa pa! A więc tak, do tego ciasta drożdżowego z makiem potrzebny będzie 250 ml mleka. Zobaczę, czy już mam jeszcze nie. O, 250 ml mleka. I to mleko musicie podgrzać. I świeżych drożdży trzeba 70 gram, nie, 70 gram cukru. I zaraz Wam powiem, ile tych drożdży. 20 gram świeżych drożdży trzeba mieć. No, to już Wam później resztę powiem po kolei, jak co. No i teraz te mleko wlewacie właśnie do tych drożdży. Do 20 gram drożdży, ciepłe mleko. No i mieszacie to, żeby się rozpuściło te drożdże. Potem do tego mleka z tymi drożdżami wsypujecie jedną łyżkę cukru z 4 łyżkami mąki. No i potem robicie taki to rozczyn i zostawiacie go na 10 minut. Ja teraz sobie dodam cukru i mąki. No i taki rozczyn zostawiamy teraz przykryty ściereczką na 10 minut. No i teraz po tych 10 minutach wsypujemy resztę mąki. No i musimy to resztę wymieszać. I do tego jeszcze musimy dodać 60 gram masła. To ja już tutaj sobie dodam, wymieszam i Wam później pokażę, jaka jest konsystencja tego ciasta. No i tak to wygląda ciasto. Teraz na razie je odstawimy i teraz wyciągniemy sobie mak. Ja już mam gotowy.
Taki masę makową z bakaliami i to przełożymy sobie do talerza i ubijemy białko z jednego jajka. I jak ubijemy białko, to białko dodajemy do maku i to białko z makiem trzeba wymieszać. I teraz tutaj do maku właśnie dałam białko ubite, no i to teraz muszę wymieszać. I to ciasto muszę przeciąć na połowę, zrobić dwie kulki, potem rozwałkować i nałożymy mak. I zwiniemy w rulon. No i tak na taki rozwałkowany kawałek ciasta nakładamy mak. No i teraz będziemy to zwijać w rulon jak roladę. No i tak to wygląda. Ja sobie tutaj właśnie dałam dwa te ciasta, dwa rulony z makiem. I ja sobie zawsze tutaj daję taki papier, żeby one się po prostu nie skleiły, to je oddzielam papierem do pieczenia. No i teraz bierzemy sobie żółtko, które z białka zostało. Roztrzepać trzeba. No i smarujemy każdy jeden wałeczek jajkiem. O, tak to robimy. Jeden i drugi. Ups, to mi się przykleiło. I tak każdy jeden trzeba po prostu posmarować z wierzchu. Jeszcze tego tu troszkę. One później taki ładny będą mieć złoty kolor, jak się upieką. No. I tak już mamy gotowe ciasto. I teraz takie ciasto wkładamy do piekarnika na 200 stopni i pieczymy je 20 minut. Jak się upiecze, to Wam pokażę. No i już się upiekło. Właśnie wyciąłam z piekarnika. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. A jaki zapach. Super. Bardzo ładnie pachnie. Świetnie. Tak to wygląda. Potem przekroję, posypię cukrem pudrem. I ciasto już jest gotowe. Pięknie pachnie, rewelacyjnie wygląda, w smaku jest przepyszne. Pod filmem zostawię Wam przepis na ten super makowiec, on jest drożdżowy. I przepis będziecie mieć pod filmikiem. A na dzisiaj dziękujemy, życzymy miłego oglądania. Jeżeli Wam się podobało, chcecie więcej takich filmów z przepisami, to zasubskrybujcie nasz kanał, wciśnijcie dzwoneczek, będziecie wtedy na bieżąco, dajcie łapkę do góry. A na dzisiaj już dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!